Witamy Was serdecznie. O proszę, tak wygląda park zjazdowy. Tutaj cały przybytek, trener Janota, Krystek, ja, Aszlej zapierdala elektrykiem, o, zjeżdża tam właśnie.
Aż ten drążek popierdolony. Będę żygu za 250.
Proszę bardzo. Leci sobie. Leci się tam stamtąd, z tego domku, z tej okolicy. My zaraz się będziemy wspinać. Aż leci na elektryku, więc dla niego on już drugi raz zjeżdża na spokojnie. Albo i trzeci. A my dopiero się będziemy wspinać. Bardzo ładnie, niestety zamknięte jest, nie, wyciągi nie działają, park jest zamknięty. Nam pozwolił tutaj właściciel zrobić jedną albo dwie rundy. No i zobaczymy, no, przed nami wspinanie się tamtym żwirowym, gdzie ten człowiek kosi. No i co? Z 15 minut w górę co najmniej.
Mamy. No to się warto.
No, a później zjazd, no ze dwa razy może zjedziemy, no. Póki sił starczy. Slama? Wyjebałeś się?
Mówiłem, że tak się zarządzi. To mówiłem, rozumiesz, że...
No, no, no.
Słuchajcie, musicie ze mną polecieć.
Poniosło. Ale my wchodzimy tam.
Ale my musimy wejść tam, słuchaj, no ale tutaj Tomek zagadał z tym jedną, dwie rundy.
No zagadane jest, możemy, no. Tak czy inaczej możemy. O, pięknie, aż jak zwykle.
Jedną.
Ikar.
I karma.
Icher.
Bardzo fajnie.
Tak też i się częściowo wjechałem. Gdzieś mniej więcej do tego pana, co kosi tutaj po lewej. Udało mi się podjechać. Potem mi trochę sił zabrakło. Nie chciałem się szarpać. Jesteśmy na górze, zobaczcie, jaki piękny widok. Dobrnęliśmy prawie do szczytu. Zaraz się tu rozeznamy w tym wszystkich tych ścieżkach. Aż nas zaraz poinstruuje, bo już tu ze 3 razy zjechał. No, takie zalety elektryka. Zobaczymy jak z powrotem, czy mu baterii starczy na powrót, bo... O, a w tle Tatry, o. I aż proszę. Już się znalazł. O, a tam na Czorsztyn. A tam tama na Czorsztynie. Proszę bardzo, w tle. O. Ostrożnie trzeba tu.
Łapki na hamulcach. O. Pierwszy raz jadę taką trasą, więc wybaczcie, kochani, że pojadę trochę tak po społeczniaczku. Po społeczniacku. Bo trochę kurwa mać dygam. Opsa. Opsa. O, garden. Rock garden. Opsa. Trzeba te kamyczki kurwa mieć na uwadze. No to... O, trzeba uważać na tych garbikach, bo to szeroki ten. Trzeba chyba bardziej tylnim operować, żeby nie powyrzucało. Na społeczniaka. Na spokojnie. O.
Anytime you're playing music for the crowd instead of yourself, you're fucked.
Tak, tam dalej trochę.
Anytime you're playing music for the crowd, you're fucked.
Dobra. Zielony w lewo. O, panie. Ja to jak kurwa społeczniak jadę. O, tu niespodzianka. Ops, o. Wyrzucające są takie kurwa mać tutaj.
O! Ostrożnie. Ostrożnie, ostrożnie.
Anytime you're playing music for the crowd instead of yourself, you're fucked.
No.
Anytime you're playing music for the crowd instead of yourself, you're fucked.
No spokojnie.
Nie chcę robić, co?
O masz.
Adrenalinka skacze. Parę momentów takich jest, że nie wiadomo, czy się zmieścisz, czy jak.
O, mistrz downhillu. Tylko minutę był za nami.
<laughs> Nie, powiem,
No raz mnie na tym bumpie
te podwójne garby to tak, to jest widelec kurwa za słaby na to.
Tam się można zdziwić dokładnie, bo cię wybija i dokładnie wpadasz na ten następny.
za słabo, no.
No, tu musi być te kurwa 120 minimum, tak.
Tutaj od razu widać full suspension.
Tak.
Pełen zawias.
Ach.
I człowiek pierwszy raz po takich
Dziennik pokładowy. Piątek. Jesteśmy, minęliśmy właśnie jakby zachodni koniec Zalewu Czorsztyńskiego. Kierujemy się teraz na wschód, w stronę Niedzicy, w stronę zamku, w stronę zapory. Mielimy sobie brzegiem. Tak. Czeka nas jeszcze jeden taki po prostu ciężki, wysoki podjazd. Dlatego zatrzymaliśmy się, żeby coś zjeść. No ale generalnie, o, zobaczcie, okolica taka, trener Janota w formie. O, góry, góry, góry. Tutaj taki, zobaczcie, takie przystaneczki są tutaj zrobione.
W formie zakazuje.
Wyjazd. Firma od wycieczek dzisiaj sponsoruje tą pogodę.
Tak, tak. Jest pięknie. Tutaj to fajnie to wygląda, bo wokół tego zalewu jest co jakiś, nie wiem, kilometr, co 2 kilometry są takie stacyjki, żeby usiąść, zjeść, schować się w cieniu, wyszczać, wyrzucić śmiecie.
No
Jest legenda, proszę bardzo, jak wygląda. My jesteśmy gdzieś mniej więcej tutaj, o.
Frydman.
Frydman? Tutaj? Nie.
No Frydman Bike.
Most przepicie. Aha, dobra.
Zaraz będziemy tą groblą będziemy jechać.
Tą?
Słuchaj, no masz Frydman start.
Nie, no jesteśmy przed gryb, to tutaj jest. Ops! Tutaj jesteśmy. Skręciliśmy zaraz tego, no to tutaj, o. Także tu czeka nas, o kochani, taki, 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 taki,
Zaraz będziemy tą groblą jechać.
Taki mały pasek.
taki, taki, tutaj. Cyk i później na dół i już potem prawie na miejscu, prawie na miejscu.
Górki na pazurki.
Także jest nieźle.
To mało powietrza to w szkole.
No. To tyle.
Na tym wsparciu to nie bardzo.
Włączę, jak już będziemy robić podjazd, to wtedy odpalimy. Zobaczymy, jak to się ten. A tu nawet braillem, jak widzicie, jest instrukcja. Tak. No to kochani, zapowiadany podjazd. Trochę za późno włączyłem, bo chciałem tak wcześnie z dystansu. Dopiero się zorientowałem. No. A tu mamy zabawę, mieloneczkę, ale już się nie odzywam. Pozwalam wam patrzeć. O. Stamtąd zaczęliśmy. Tu z dołu, z tych domków. Trochę za późno włączyłem. Nie widać bardzo tego wysokości, ale to jeszcze nie koniec. Tu jest chwila takiego płaskiego, a my mielimy dalej. Najważniejsze, się nie patrzeć w górę, tylko na oponę. O.
Tętno 180. Samochód.
Don't look ahead, there's stormy weather. Another roadblock in our way. But if we go, we go together. Our hands are tied here if we stay. Oh, we set our dreams will carry us, and if they don't fly, we will run. Now we push right past to find out, oh, how to win what they all lost. Oh, ah, oh, ah, we know now we want more. Oh, ah, oh, ah, a life worth fighting for. So let them say we can't do better. Lay out the rules that we can't break. They wanna sit and watch it wither. Their legacy's too hard to take. Oh, we set our dreams will carry us, and if they don't fly, we will run. Now we push right past to find out, oh, how to win what they all lost. Oh, ah, oh, ah, we know now we want more. Oh, ah, oh, ah, a life worth fighting for. In their heads, hedging their bets, in their eyes it shows. When the beacon breaks, what then? You ask and they don't know. Oh, tell me that I turn my back, well, the odds all stand beneath me.
And they all said I was misled, but now the odds all stand beneath me. Oh, oh, they're frozen to the core. Oh, oh, a life worth fighting for. Oh, we said our dreams will carry us, and if they don't fly, we will run. Now we push right past to find out, oh, how to win what they all lost.
No i pięknie. Ups. To tyle.